It's late nineteen forty, the domain of the Axis overwhelms the whole of Western Europe. Momentarily stopped by the English Channel, the German army joins forces for an imminent invasion of Britain. However, there is a man in the British command who is not resigned to play a merely defensive role. His name is Colonel Dudley Clarke. His plan, to create a special unit with a fistful of exceptional men. Men skillful enough to deal with all kinds of equipment and weaponry. Men able to engage the enemy in the most dangerous missions. Men able to change the course of the war. These men were destined to make history.
Dobrze, witam, witam, witam bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, na kanale Darkowen, słuchajcie, z nami nowa seria, kultowa, Commandos, słuchajcie, Enemy Lines, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do udziału w tej serii. Oczywiście, tak jak widzieliście w wejściówce, będziemy mieli do czynienia z misjami, słuchajcie, przeciwko armii niemieckiej. No i oczywiście mamy do dyspozycji specjalne jednostki wyszkolone, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o te wszystkie jednostki, którymi będziemy operować tutaj podczas misji, które będziemy mieli do wykonania. Także słuchajcie, bardzo serdecznie Was zapraszam do udziału w tej serii. Zapraszam Was na odcinek pierwszy, misja pierwsza, Commandos Enemy Lines. Dobrze, zaczynamy w takim razie nową grę, słuchajcie, i do przodu. Tutaj możemy sobie oczywiście wybrać tutorialsy, no ale wybieramy single player i zaczynamy, słuchajcie, pierwsza misja.
It's June the fourth, nineteen forty. The evacuation of Allied troops from Dunkirk has ended. Heavy human and material losses have been sustained. In that same day, British and French troops begin to demolish the port facilities in Narvik. This will be their last action before evacuating Norway and leaving it under German occupation.
On June the seventh, the Norwegian king and his government go into exile in London. This will be the beginning of a dark period for the Scandinavian country. Allied troops will not set foot on Norway again for a very long time, with the exception of the commandos. Due to its particular climate, long distances, difficult communications and isolated towns, Norway is an ideal testing field to put into practice the first incursion tactics of this newly founded unit. Norway, February nineteen forty-one. Since the retreat from Narvik in June last year, Norway has remained under German occupation. The Luftwaffe has established important airfields at Trondheim, Herdla and Stavanger. These put the whole North Sea in range of the German bombers.
No dobra, kochani, jesteśmy w Norwegii, luty tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, słuchajcie, i zobaczmy.
Welcome to Norway, officer. Let's get to the point. I want the relay station in this small island knocked down. The first problem is your three men have landed at different points. The Green Beret, the driver, and the Marine. First, establish a meeting point and make each man get there. At that point, the Marine will take them across to the island. Capture some kind of boat for that purpose. Once there, find a way to blow up the station. There are some fuel barrels that can be useful. The Green Beret can handle them. That's all. Ah, officer, I understand this will be your first mission in enemy territory. Please be careful. There is a real enemy out there. Thank you.
Tak jest, będziemy uważać, słuchajcie. Dobrze, zaczynamy. Także tak jak słyszeliście, mamy do dyspozycji w tej misji trzy jednostki. Mamy Marines, mamy, e, można powiedzieć, taką e, mocną, wyszkoloną jednostkę, e, jeżeli chodzi o e, różnego typu zachowania. No i oczywiście kierowcę. Co tu musimy zrobić? Słuchajcie, no, mamy tutaj żołnierze, mamy budynki. Wiemy z wejścia, że musimy wysadzić oto tą stację, która jest tutaj, no ale oczywiście naprawdę wiele rzeczy jeszcze przed nami do zrobienia, zanim oczywiście to się stanie. E, oczywiście, słuchajcie, zachęcam bardzo mocno do tego, żeby część, często wykonywać save'y, ponieważ naprawdę, uwierzcie mi, tutaj jeden, jedyny nieprawidłowy ruch może spowodować, że po prostu danej misji nie przejdziecie, nie będziecie w stanie przejść. I to oczywiście też naprawdę jest bardzo fajna propozycja. Słuchajcie, no naprawdę wiele, wiele lat minęło, zanim z powrotem wróciłem do tej jakże fantastycznej propozycji od Pirobytes, więc słuchajcie, zaczynamy naszą przygodę z komandosami. Dobra. Zaczniemy, słuchajcie, od tej jednostki.
Mm-hmm.
Co tu mamy? Słuchajcie, mamy nóż, mamy broń. Tutaj mamy oczywiście, jak widzicie, jednostkę, która się porusza
Okay. Coming.
w specyficzny sposób. Nie możemy się dać zauważyć.
Coming over.
Pamiętajcie, że też zostawiamy ślady na śniegu, więc oni na pewno mogą to, słuchajcie, zauważyć.
Consider it done. That's easy.
Natomiast musimy sobie jakoś z tą jednostką w tym momencie poradzić. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, mam nadzieję, że ten żołnierz, o, tak jak teraz widzicie, zobaczcie, zauważył nasze ślady. Także zmierza właśnie w tym kierunku, w którym my jesteśmy, ale do nas tutaj nie podszedł.
I'm coming.
Dobra, i teraz spróbujemy zaatakować go z tyłu.
Coming.
Dobrze.
Just leave it to me.
Teraz tak, słuchajcie, no trzeba oczywiście sprzątać po sobie, żeby po prostu żaden inny żołnierz tego nie mógł zauważyć.
I'm coming. Okay. Coming over.
Dobra.
That's easy.
Okej. Dobrze, teraz tak, słuchajcie, możemy się tu oczywiście czołgać.
Consider it done. I'm coming.
Zaczniemy od tego drzewa tutaj, bo musimy się dostać, słuchajcie, w jakiś sposób tutaj teraz do tego żołnierza.
Coming.
I to w taki sposób, żeby tych dwóch Niemców tego nie zauważyło. Nie będzie to oczywiście łatwe, ale spróbujemy to zrobić.
Just leave it to me. Coming over.
Musimy się najpierw zbliżyć do murku. Tak jak widzicie, jak najeżdżamy na murek, mamy informację, że możemy po tym murku się po prostu wspiąć. I tak też, tak też spróbujemy, spróbujemy to zrobić.
That's easy. Okay. Coming over. Okay.
Dobra, możemy już delikatnie przejść.
I'm coming.
Delikatnie przejść.
Just leave it to me.
Co jeszcze, słuchajcie, mogę Wam fajnego powiedzieć? Warto na przykład, słuchajcie, jest to też fajna propozycja z mojej strony, możemy sobie liczyć, liczyć sekundy na przykład, w jakim czasie na przykład tych dwóch żołnierzy podchodzi, prawda?
Consider it done.
Bo widzicie, że oni się poruszają po pewnej linii.
Coming. I can't.
No i oczywiście dochodzą do pewnego momentu i za chwilę zaczynają zawracać. Idą w drugą stronę. No i ten oczywiście moment my musimy, słuchajcie, wykorzystać, żeby tutaj mamy żołnierza, który tam sobie pali fajkę, więc musimy wykorzystać ten właśnie czas do tego, żeby wspiąć się, zdążyć zeskoczyć, zaatakować tego żołnierza tutaj. No i oczywiście nie możemy zostawić. Dobra, to jest ten moment.
Okay. Just leave it to me.
Dobrze.
Consider it done. Coming. That's easy.
Dobra, teraz szybko.
Coming over.
I spróbujemy tutaj się dostać za ten budynek.
I'm coming.
Dobra.
Coming. I'm coming.
No, tylko tak, żeby nas nie zauważono.
Okay. Consider it done.
Dobra. Teraz tak, musimy, słuchajcie, się ustawić tutaj.
Coming over.
Musimy w jakiś sposób ściągnąć na siebie po prostu tych dwóch żołnierzy.
That's easy. I'm coming.
E, oczywiście pamiętajcie, że nie każdą jednostką dobrze się strzela i dobrze się wykonuje pewne rzeczy, e, więc to naprawdę ma duże znaczenie. Dobra. Czyli tak, musimy, słuchajcie, w jakiś sposób ściągnąć do siebie tutaj tych dwóch żołnierzy.
Just leave it to me.
Możemy ich tutaj ściągnąć za pomocą strzału. Teraz zwróciliśmy na siebie uwagę. No i teraz, słuchajcie, uważamy, bo ich jest dwóch.
Halt! <laughs> Wish I could do that.
Dobra, udało się, udało się, słuchajcie.
Coming.
Także mamy tak naprawdę pierwszy etap misji za sobą.
That's easy.
Możemy teraz spokojnie kierowca nasz tutaj się dostać do auta.
Yeah. I'll be right there. Consider it done, boss.
Tak jak widzicie, możemy tutaj jechać.
Sure thing. Okie dokie. Right away. Sure thing.
Dobra, tam nic, tam nic tak naprawdę się nie da z tym zrobić.
Finally, some action.
No dobra, słuchajcie, także tutaj mamy sprawę załatwioną. Teraz musimy przejść do naszego Marinesa.
Yes, sir.
Co my tu mamy? Mamy ponton, więc musimy, słuchajcie, w jakiś sposób ten ponton zdobyć. Tutaj mamy żołnierza, który się też porusza na pewnej przestrzeni. I spróbujemy go oczywiście zaatakować w momencie, jak będzie.
Coming right over, sir. Coming, sir. Yes, sir. Coming right over. Halt! Sir. Coming, sir. Righto, sir.
No, nie zdążyliśmy usunąć ciała.
Immediately, sir.
No, zobaczymy, słuchajcie, czy on pójdzie tutaj za śladami.
Understood, sir. No way, sir.
Dobra, jednego mamy z głowy i drugiego też mamy z głowy.
Can't do that, sir. Impossible, sir.
Dobra, e, słuchajcie, na razie się udało. E, teraz możemy, słuchajcie, spokojnie dostać się do pontonu.
Coming right over, sir. Righto, sir. Yes, sir.
Dobrze, i teraz tym pontonem musimy się udać, słuchajcie, po naszych dwóch e, innych e, towarzyszy misji, e, bo będą nam potrzebne, e, będą nam potrzebni e, do tego, żeby przejść kolejny etap.
Coming right over, sir. Yes, sir. Coming, sir. Yes, sir. Coming, sir. Coming right over, sir.
Dobra, teraz tak, ten może iść do pontonu.
Mm-hmm. Coming over. Yeah.
Kierowcę musimy na razie wypakować z samochodu i też e, wrzucić do pontonu.
No problem, man. Consider it done.
Do pontonu, jak widzicie, e, on też, e, ten kierowca ma możliwość, słuchajcie, uzdrawiania, no i dodatkowo jeszcze ma o wiele lepszy sprzęt, e, jeżeli chodzi o strzelanie, bo to jest ten szybszy, szybszy, szybszy karabin.
Consider it done, boss. Yes, sir. Coming, sir. Yes, sir. Coming right over, sir.
No i oczywiście naszym marinesem musimy, słuchajcie, tutaj przepłynąć. Co my tu mamy? Słuchajcie, mamy jednego żołnierza, który tutaj porusza się tak jakby po tej linii. Drugi, który tutaj jest, oczywiście obserwuje. No i mamy, słuchajcie, największy problem to są ci trzej panowie. Nie będzie ich łatwo zaatakować.
Coming, sir.
No ale cóż, dobra, na razie musimy, słuchajcie, się tutaj wypakować, spróbować podejść i schować się w tym właśnie domu, bo będzie nam potrzebny tak naprawdę jeden człowiek do tego, żeby tą misję wykonać.
Yeah. I'll be right there. No problem, man. Mm-hmm.
I teraz tak, jeszcze się, jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą, bo tak, tutaj są te baryłki, możemy te baryłki jakoś wykorzystać do tego, żeby, żeby tych trzech żołnierzy zlikwidować. Więc tak, tym, słuchajcie, chyba podejdziemy tutaj.
Okay. Yeah.
Kierowcę na razie schowamy z powrotem do pontonu,
Right away. Just leave it to me. Finally, some action.
bo też pamiętajmy o tym, że oni mogą nam ten ponton zestrzelić, jeżeli nas zauważą.
Coming right over. Sir. Yes, sir.
A jak pamiętacie, jak się pokazała ta zielona taka linia, kiedy oni to obserwują, także może być tego sporo.
Coming right over. Sir. Yes, sir.
Dobra, tych zostawimy tutaj na razie.
Mm-hmm.
No i oczywiście mamy w tym momencie jednego podstawowego żołnierza, którym będziemy, słuchajcie, spróbowali zaatakować tego pana, który siedzi tutaj.
Coming over. That's easy. Okay.
Co jeszcze? Musimy, słuchajcie, przygotować tą beczkę.
I'm coming. Coming. Okay.
Chyba ją postawimy tutaj gdzieś.
Coming. Coming over. I'm coming.
No, tylko tak, żeby oni nas nie zauważyli.
Coming. I'm coming.
Just leave it to me.
Dobra. I musimy wracać tutaj.
Okay. Consider it done. Come on over.
Dobra, poczekamy teraz, e, aż oni zrobią rundkę obok tej stacji. E, no i będziemy, słuchajcie, próbowali dostać się do tego żołnierza, który jest tutaj przy tym karabinie maszynowym. E, to jest jedyny sposób, żeby e, zwrócić na siebie uwagę. E, taki jest plan, słuchajcie, żeby tych żołnierzy e, ściągnąć tutaj, żeby oni zauważyli, e, że coś jest nie tak.
I'm coming.
Dobra, możemy zaczynać. Dobra. I wracamy szybko.
Coming. Just leave it to me.
Dobra, możemy się, słuchajcie, schować na razie w budynku, e, bo oni teraz właśnie zauważyli, że coś jest nie tak.
Ein Verletzter! Alarm! Alarm!
Dobra. Dobra, możemy... A zobaczcie, słuchajcie, zauważyli ślady. Ale dobra, wracają.
Consider it done. Come on over. That's easy.
Dobrze, my teraz będziemy potrzebowali broń, słuchajcie, żeby e, zestrzelić to.
Consider it done. That's easy. Okay. Come on over.
No, musimy iść szybko schować się, bo niestety się nie udało. Czyli oni muszą gdzieś być tutaj, żeby nam się udało ich ściągnąć. W domu na szczęście bezpiecznie możemy się schować. Oni nas w tym momencie nie widzą. Także troszeczkę zbyt wcześnie wykonany ten straszak, żeby ich tutaj ściągnąć na to miejsce i spróbować za pomocą tej beczki po prostu wysadzić budynek i przy okazji zlikwidować ich całą trójkę.
Just leave it to me. Okay.
Oni teraz, jak widzicie, troszeczkę zmienili,
I'm coming. That's easy. Coming.
zmienili
Consider it done.
sposób poruszania się, no ale dobra, wycofali się i wrócili do e, układu wcześniejszego, e, czyli chodzenia dookoła tej stacji. Dobra, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę poczekamy.
Just leave it to me.
Dobra. I teraz czekamy, aż oni tu chwilkę się zbliżą.
Hi! Oh, that hurts!
Dobra.
Okay. Coming.
Musimy się teraz schować.
That's easy.
Ein Verletzter!
Dobra, jeden zszedł.
Ein Verletzter!
Drugi już biegnie.
Alarm! Alarm!
Dobra, jeden poszedł, słuchajcie.
Just leave it to me.
I na tego się trzeba będzie przyczaić.
Coming over.
Dobra.
I'm coming. Coming.
Lecimy.
I'm coming. Okay. Coming over. I'm coming.
Dobra.
Coming.
Mamy sprawę załatwioną.
Consider it done.
Chwileczkę poczekamy. Dobra, teraz tak, spróbujemy, słuchajcie, się przedostać
Just leave it to me. Coming over.
troszeczkę bliżej tego żołnierza, który tutaj stoi.
Okay. Coming over. Okay.
Dobra.
Consider it done. I'm coming. Coming. That's easy. Consider it done.
Dobra, i spróbujemy ostatniego, który nam tutaj przeszkadza, załatwić.
Okay. Halt! That's easy.
Dobra. Mamy, słuchajcie, wszystkich, e, czyli plac tak naprawdę został e, przez nas oczyszczony.
Yes, sir. Coming, sir.
E, dobrze, teraz sobie podpinie, podpłyniemy tymi marinesami e, troszkę bliżej, a nasz e, najlepiej wyszkolony człowiek e, oczywiście za pomocą, słuchajcie, beczek.
Yes, sir. Immediately, sir. Mm-hmm. Coming. Just leave it to me. That's easy. Consider it done. Coming over.
Dobra, jeszcze dobrze by było sprawdzić, czy my możemy na przykład e, tymi beczkami, słuchajcie, e, przewozić, e, przewozić te beczki w pontonie.
I'm coming. Coming. Just leave it to me. That's easy. I'm coming.
Dobrze by to było sprawdzić, bo na przykład mamy e,
Okay. Coming over. I'm coming. Coming.
mamy do dyspozycji.
Just leave it to me. Coming over.
Dobra.
Okay. Coming over.
No tak, tylko się zablokowałem teraz tą beczką.
Okay. I'm coming. Coming. Okay.
Dobra, troszeczkę musimy ją, słuchajcie, przesunąć.
Coming. Coming over. I'm coming. Coming. Consider it done. I'm coming. Okay. Coming over. Just leave it to me. I'm coming.
No ale jazda, no.
Consider it done. That's easy. Consider it done.
Dobra.
Coming. Coming over.
Dobra, spróbujmy, może to wystarczy.
Okay. Coming over. Okay.
Teraz tak, weźmiemy teraz tą beczkę.
I'm coming. Coming.
Wysadzimy ten budynek, który jest tutaj.
That's easy. Okay.
Dobra, troszeczkę się trzeba odsunąć.
Just leave it to me. That's easy. Consider it done.
Dobra. Jeden budynek z głowy. I teraz tak, zobaczcie, bo tutaj przecież nie ma żadnych beczek. A mamy ten budynek. No i teraz ciekawe, czy jeżeli na przykład weźmiemy tą beczkę, która jest tutaj,
Coming. Coming over.
Dobra. Czy my będziemy mogli w ogóle, słuchajcie, załadować ją tutaj do tego?
Yes, sir. Coming, sir. Coming right over. Sir. Coming, sir.
Dobra, nasz Marines tutaj gdzieś zabłądził.
Yes, sir.
Dobra, i teraz zobaczmy, słuchajcie, czy to jest możliwe.
Mm-hmm.
Nie, to nie jest możliwe. To nie jest możliwe.
I'm coming.
Dobra, wykorzystajmy jeszcze tą beczkę tutaj w razie jakby nie udało się.
Coming. I'm coming. Okay. Coming over. I'm coming.
E, słuchajcie, z tymi dwiema, bo to też ma znaczenie, żeby to dobrze e, oczywiście usadzić.
Coming. Just leave it to me. Coming over.
Dobra, staniemy troszeczkę dalej.
Okay.
No i ostatni element, słuchajcie, naszej misji e, do wykonania, także no troszkę za blisko.
That's easy. Just leave it to me. Consider it done.
Znaczy nie za blisko, tylko za daleko.
Just leave it to me.
Dobra.
Consider it done. Coming over.
No i się udało, kochani, także mamy, mamy naszą pierwszą misję za nami. E, tutaj mamy, słuchajcie, podsumowanie, czyli tak, żołnierze, e, mamy trzy budynki. E, tutaj też mamy odznaczenia e, i przy okazji hasło. Ciekawe, co, co oznacza to hasło. E, no ale cóż, będziemy to sobie oczywiście dalej, e, dalej sprawdzać. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że fajnie się ubawiliście przy tej jakże fajnej, bardzo już kultowej, można powiedzieć, propozycji. E, oczywiście z utęsknieniem czekamy na nowe, nowsze wersje. E, także słuchajcie, no misja pierwsza za nami, pierwszy odcinek w nowej serii w Komandosach z Enemy Lines za nami. Jeżeli oczywiście odcineczek Wam się podobał, zróbcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was bardzo serdecznie na kanał Darkowen, żebyście zapoznawali się z różnymi seriami, które dla Was przygotowałem, przygotowaliśmy i będziemy przygotowywać. E, oczywiście e, pamiętajcie, że ta propozycja e, no, jest skierowana do troszeczkę większych widzów. E, więc tutaj oczywiście możecie pisać komentarze, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, jeżeli chcecie, żeby dana seria była na kanale Darkowen, to oczywiście piszcie, bardzo serdecznie na to czekam. Na razie dziękuję Wam bardzo za udział w dzisiejszym odcinku i już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, misja druga, Commandos Enemy Lines. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!